Hejka, z tej strony Wikussia, robimy kolejną część oceniania kanału. Zgłosiło się 3 osoby, więc możemy teraz załatwiać, bo jutro idę na sprawę załatwienia, więc zdążymy jeszcze nagrać. Pierwsza osoba jest Prostokącik 1357. Z tego widzę, że jeszcze raz chce, damy łapkę i ocenił jego kanał, spełnię jego marzenia. Zobaczmy Brawl Stars 2. Widzę, że intro stworzył. Ale jest napis, przepraszam, 3 razy, no. Chłopak jeden. Bez jeszcze bez głosu. Raz. O Jezu, to ja znam tą piosenkę. To ten Loverpat, który robi ten remix. Pozdrawiam Loverpata. O, widzę coś fajny masz nick. Pawcik, pozdro. Widzę, że ta piosenka od tego Loverpata, więc jest fajna. Gorąco cię pozdrawiam. O, widzę, że masz 2 osoby. Daję ci 12 na 10. Mógłbym ci ocenić, bo nie chcę na 10 na 10, więc 12 na 10 mogę ocenić. Więc spoko. Kolejna osoba jest Hybryda Raiden. Kolejna osoba jest nowy osobnik na moim kanale. To jest <laughs> najlepszy kumpel ever. Hybryda Rider. Z tego co widzę, masz 12 subskrypcji. Kurde, jest super wariacik. Może zobaczmy ten filmik. Calling the Shots Gleba. Widzę, że jest z kolegami.
Siema, tutaj gramy z Piotrkiem, moim kolegą w Calling the Shots. Skok na ten mały box.
Oni są w parku na przykład tych. Takich. O, ja to znam piosenkę. To jest z tego, z NC Lizard.
To jest Tomaszowi. Próbuję
A to jest na szybkość. A krótkie on robi.
To było sketchy, a więc zrobię jeszcze raz.
Wow!
To ja zadam Piotrkowi late whipa z tego.
To niezły mistrz. Hybryda, dziękuję ci bardzo za suba ode mnie. Bardzo miło z twojej strony, ziomek.
Okej, gramy na trzy próby na każdy trik, żeby zrobić.
No i pozdrów kolegę ode mnie.
Okej, ja zadam Piotrkowi whipa.
Dobra, ja Maksymowi zadam dwa razy.
No widzę hybryda, bo bardzo jesteś mistrzem tym <laughs> hulajnogę. Więc chcę ci podziękować za tą subę. Miło z twojej strony, pozdrów kolegę ode mnie. Mam nadzieję, że będziesz zadowolony z tej ocenią. Widzę, że jesteś z kolegą Piotrkiem, więc pozdrów Piotrka. I z tego co razie, że dałaś mi suba, więc ode mnie masz suba. Za to, że jesteś taki fajnym, spełnię ci twoje marzenie. Pozdrawiam cię bardzo gorąco. 20 na 10 ci zadaję. Ostatnia sobie Stefani The Night Light Fury. To jest koleżanka Sandry Zebrał, którą bardzo gorąco pozdrawiam, Sandrę. Widzę, że ma 220 subskrypcji. Ona tylko... <laughs> Ona jest opublikowana 6 września 2019. To jest nowy filmik. To jest Map Stefani Fury, Alan Walker Dark Side. To jest mój ulubiony przebój, którego w życiu widziałam. Zobaczcie jej reakcję. To jest Spike i ja wytresować smoka. To jest moje marzenie i Sandry. I nawet jej Stefanii. No, Stefanii jej spełnię marzenia. Bardzo uwielbiam ją. O, widzę, że jest mój ulubiony biały smok. Leci piosenka. Jeśli chcecie sobie piosenkę, ten Alan Walker Dark Side, to koniecznie zapiszcie na wyszukiwarce YouTubie Alan Walker i znajdziecie ten Dark Side. I nowość, ten piosenek Play. Bardzo go polecam tą piosenkę, jest bardzo piękna. Widzę, że uwielbia też smoki moich fanków, więc Stefani, bardzo ci dziękuję za to, że tak <laughs> fajnie te smoki tym wyglądasz, więc daję ci suba ode mnie. Proszę dla ciebie. I chcę jeszcze przypomnieć, że ta jeszcze nowa piosenka mi się przypomniała i już wam pokazuję. Ta piosenka bardzo mi się przyśniło. Ze podziękowaniem za 30 subów. Mam dla was piosenkę, którą bardzo chcę pozdrawiać, więc... <laughs> O, poczekaj. Przepraszam za reklamę, bo strasznie się pomina reklamę. Dobra, lecimy z nową piosenką. Chcę wam zaprosić was na piosenkę, którą ja przygotowałam dla was z podziękowaniem za 30 subów. Za to, że spełniliście moje marzenie.
We used to hide under the covers, staring at each other with Melodies. Something buried deep inside us.
Lato, że <laughs> jesteście moimi fankami i bardzo się cieszyłam, że jesteście bliżej mnie, więc <laughs> łapka w górę się należy.
I swear, even in my sleep, I hear it like the memory of everything we used to be. You played for me.
Bardzo spełniliście moje marzenie. Dlatego jak będziecie napisali w komentarzu coś fantastycznego, to daję wam serduszko i łapkę w górę dla was. Za to, że jesteście fajni.
It was like a whirlwind scattered us like leaves. But I'm stuck inside a feeling, a song that never leaves. We were like a symphony. You played for me. You played for me. Oh, you played for me. I swear, even in my sleep, I hear it like the memory.
Jesteście pod ogromnymi wrażeniami.
You played for me.
I think Eurodance was the track I listened to the most when I was younger. Same, all the times. How's it going? Good.
No.
I swear, even in my sleep, I hear it like the memory of everything we used to be.
Ja bardzo dziękuję wam za oglądanie i podziękowanie za 30 subów. Bardzo wielkie wam jeszcze raz dziękuję wam, że byliście tak fajni. Po prostu buziaczki wam daję. No i co, widzimy się w innym filmikach. Możecie obejrzeć odcinka do wszystkie części, które zrobiłam. Wpadajcie na mojego YouTube'a, na moim kanale Wiktoria Mazu. Możecie zobaczyć mój kanał, jaki chcecie. A ja się z wami żegnam i dziękuję wam za oglądanie. Trzymajcie się i do zobaczyska w kolejnym innym filmiku. Trzymajcie się, cześć!